Hej miśki!
Hej, miśki!
Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem będziemy oglądać najgorsze D I Y, bo...
Bo czemu nie?
No bo dawno nie było, bo teraz to jest już nie seria, którą wiesz, tak prowadzę regularnie jak kiedyś.
Teraz jest twój panic button.
No, jak nie mam co nagrywać, nie ma kontentu, D I Y. Ale wiesz co jest najlepsze?
Okej.
Widzowie, podeślijcie mi D I Y. Wtedy to już w ogóle za darmo.
Znasz takie słowo jak tasiemiec uzbrojony?
Podło pocina.
Tym właśnie jest.
<laughs>
Ta siostra jest podłym, po, podłą
Dzisiaj będzie to działało troszeczkę inaczej niż zawsze, ponieważ ja kompletnie nie wiem, co będziemy dzisiaj oglądać. Działa to w ten sposób, że robimy dwa bliźniacze odcinki i jeden pojawi się u Kamila na kanale, jeden się pojawi u mnie na kanale i Kamil zrobił research do mojego odcinka, a ja zrobiłam research do odcinka Kamila.
Ej, wiesz co? Ty tak gloryfikujesz. Zrobiłem research. Znalazłem filmiki, tak? Znalazłem dwa filmiki. Jestem tak, that's my research.
No, na kiblu.
Siedzisz sobie tam, nie wiem, czekasz, aż się zupa ugotuje, jest tak, o, z tego zrobię odcinek. Tak to działa, widzowie, tak to działa. Wiecie w ogóle, że niektórzy youtuberzy płacą ludziom, żeby zrobili im research do odcinka? Nie powiem...
<laughs> Panek.
E, tak, także moi drodzy, my tak nie robimy, my sami znajdujemy content, jakkolwiek byłby...
Znaczy widzowie mnie znaleźli.
Ja sam to robię.
Dzisiejszy odcinek ma motyw przewodni i motywem przewodnim dzisiejszego odcinka są gry, zabawy, sposoby spędzania wolnego czasu, robienia rzeczy z ludźmi albo samemu dla przyjemności. Ponieważ właśnie bardzo przyjemna rzecz, bardzo fajna rzecz sponsoruje dzisiejszy odcinek, jest to gra planszowa Disney Villainous. Ja ogólnie jestem mega fanką Disneya, no nie? Odkąd zaczęłam tylko e, oglądać cokolwiek, zawsze rodzice pokazywali mi bajki Disneya i ja zawsze bardzo je lubiłam i oglądałam je z mamą, z siostrą, ze wszystkimi. I bardzo cieszę się, że przypadło mi dzisiaj E, polecać Wam produkt, który jest związany z Disneyem, ponieważ, no tak jak właśnie Wam powiedziałam, Disney to jest coś mega bliskiego mojemu sercu. I ta gra mega mi się też spodobała. Jest z pewnym twistem, bo chodzi tutaj o to, że jesteście złoczyńcami w świecie Disneya. Tych pozytywnych bohaterów, których znamy z filmów, że zawsze wygrywają, tym razem wy musicie pokonać jako złoczyńcy. Jest sześć postaci złoczyńców. Książę Jan z Robin Hooda, jest to Urszula z Arielki, e, Królowa Kier z Alicji w Krainie Czarów, Kapitan Hak z Piotrusia Pana, Diabolina ze Śpiącej Królewny i Jafar z Aladyna. Co mi się podoba w doborze tych postaci, to mam wrażenie, że one są podzielone tak w miarę po połowie, że połowa z nich jest z takich bardziej mainstreamowych filmów, które praktycznie każdy oglądał, czyli na przykład Jafar, Urszula, Diabolina to są takie postaci na maksa ikoniczne dla Disneya. Natomiast Królowa Kier, Książę Jan czy e, Kapitan Hak. Kapitan Hak może najmniej z tego całego zestawienia, ale są to postaci z filmów, które są trochę rzadziej oglądane. No mi na przykład mega to na serduszko było jak masełko, jak zobaczyłam, że jest Kapitan Hak, ponieważ Piotruś Pan to jest totalnie bajka mojego dzieciństwa. Piotruś Pan dwa y, to jest moja ulubiona bajka Disneya w ogóle ze wszystkich. Bardzo fajna jest mechanika gra, bo to jest gra planszowa, ale tak naprawdę nie ma jednej dużej planszy, po której poruszają się bohaterowie, tylko każdy ma swoją jakby mini planszę, na której jego bohater się porusza. Trochę polega to na tym, żeby utrudniać życie swojemu przeciwnikowi. W grę można grać w dwie osoby, ale można grać też w sześć osób. Jest naprawdę, naprawdę estetycznie wydana, a ja bardzo lubię takie ładne rzeczy i to są bardzo ładne rzeczy.
My w ogóle bardzo lubimy z Kamilem planszówki, lubimy w nie grać ze znajomymi, ale najbardziej lubimy grać w nie we dwójkę, po prostu kiedy jesteśmy sami w domu i e, sobie robimy herbatkę i coś dobrego do jedzenia, a ta gra daje tę możliwość, żeby grać w dwie osoby, co wcale nie jest aż takie częste, bo często e, ciężko o taką grę, w której można grać w dwie osoby, a tutaj można i to jest bardzo fajne, też mi bardzo zaplusowało. E, I powiem Wam szczerze, tak już na sam koniec, że e, no jest to materiał sponsorowany, co teraz oglądacie, ale ja i tak bym w to chciała zagrać. Tak zupełnie obiektywnie. Jest to naprawdę fajna gra i polecam Wam, żebyście się z nią zapoznali. A teraz wracamy do odcinka. E, no dobrze, no to powiedz mi, co przygotowałeś.
Słuchaj, przygotowałem dla ciebie y, absolutnie... Spójrz, z jakiego to jest kanału. Jest to z kanału pięciominutowe rozrywki. Są to oczywiście gry i zabawy do, do przygotowania w domu, tak? Y
Pianka, nie gryź statywu!
Wiecie, jaka jest dobra gra i zabawa? Kupcie sobie psa. Nie będziecie się nudzili nigdy, albo adoptujcie psa.
No, nigdy nie usiądziecie.
Jakby jakkolwiek potrzebujecie, tak zróbcie z psem i już nigdy nie będziecie się nudzili w domu. Już zawsze będziecie mieli kogo y, opieprzać za to, że, y, nie wiem, próbuje umrzeć gryząc kable.
To, to, to jest...
Nie.
Czyli to było spoko, tak?
To było spoko, tak.
Ale po co, o co chodziło w ogóle?
Nie, nie interesuj się tym. Po prostu patrz dalej.
Ale to była jeszcze ta, to co ominąłeś, co uznałeś, nie, to jest okej.
Uznałem, że to jest okej, tak.
<laughs>
Uznałem, że to jest okej.
Nie, to szczerze powiedziawszy, to jest ch**owe, jak nieszczęście, ale jest lepsze niż to poprzednie.
Naprawdę?
Poprzednie to było przesuwanie kapsli od e, zakrętek, od butelek po papierze.
Siema widzowie, ja wam wytłumaczę, o co w tym chodziło, bo komuś chyba tutaj brakuje chrom. To jest ta linia, co oni se zrobili, nie? I tutaj mamy jeden korek, tutaj mamy drugi korek. Tutaj też mamy korek, tutaj też mamy korek. I ja wam jeszcze zaznaczę kartkę nawet. To jest właśnie ta kartka, co tam była. Zabawa polega na tym, że musisz przesunąć te dwa korki na drugą stronę. Jak to zrobić? Hym. Zapomniałem jeszcze tutaj dorysować. O.
I tak w koło Macieju, tak?
Tak, oni po prostu będą układali te wieże, no o, oglądaj. Chodzi o to, że on tak ładnie poskładał, co nie? Natomiast ona nie potrafi tego zrobić. Ale wiesz co, ten film nie powie ci, jak to zrobić. Oni po prostu tak, albo umiesz, albo nie, zrób sobie, poukładaj sobie te kubki, tak?
Zrób sobie.
To będzie, to będzie, nie, bo znajdę wszędzie.
Ale w ogóle świetna zabawa. Zajęłaby mnie na długie godziny.
<laughs> True this.
Mateusz Chmielarek <laughs> tysiąc lat temu miał takiego TikToka, jak coś wrzucał do kubka.
Naprawdę? A czy były to ołówki?
Nie wiem, co to było, ale pamiętam, mam takie mgliste wspomnienie, że Mateusz Chmielarek coś wrzucał do, do takiegoś kubka i ja nagrywałam o tym Instastory z Piką, że się z tego śmiejemy.
Bo moim...
To było w pierwszą pandemię.
No to widzisz...
Rzucił na końcu, czy nie?
To nie, to się zapętla do śmierci.
Podoba mi się ta zabawa z tego powodu, że musisz mieć jakieś trzydzieści ołówków. Każdy ma tyle. Podoba mi się też to...
E, na przykład my zaraz będziemy mieć porażonego prądem psa.
Piano! To, to jest taki lifehack, że spojrzałem na to i byłem like, tak, złammy te wszystkie ołówki.
Próbowałam znaleźć jakąś linię obrony, dlatego nie ma.
Mhm. Jesteśmy w epoce takiej, że masz tyle sposobów na zajęcie się czymś, że naprawdę nie musisz rzucać ołówkami do kubka.
Możesz na przykład zagrać sobie w grę planszową, tak?
Możesz, możesz zagrać w grę planszową, bardzo fajna.
Bardzo fajną. Ostatnio Kamilek e, artystycznie się wyżywał. Namalował na przykład portret Ewy psycholożki. Wygląda w ten sposób. No jak żywa, prawda?
A, bo ja go, ja go dałem Ewie, żeby zabrała do domu, ale splunęła mi w twarz i zostawiła go tutaj, tak.
I zostawiła.
To też jest mój fav.
To jest zabij się challenge.
To jest zabij się challenge, to jest rzuć w swoją drugą połówkę widelcem challenge. I nawet nie muszę się kłócić.
Wyobraź sobie teraz, że masz rodzeństwo mniej więcej w swoim wieku i że stoisz sobie z tym bratem albo z siostrą i rzucacie do siebie widelcami, matka schodzi na dół i mówi...
Bo wiesz, bo tak technicznie, żeby już obejść to, to ty rzucasz jabłkiem, tak? Co z tego, że w niego jest wbite pięć widelcy? To nie ma znaczenia, ale rzucasz jabłkiem. Tak, jeszcze ugryź widelec.
To wygląda jak taki spierdolony jakiś filmik na YouTubie, jakichś takich, wiesz, youtuberów, którzy trochę już wymarli teraz.
Siemanko, moi drodzy, dzisiaj robimy Zgnieć Jajko Challenge. Jest tutaj ze mną y, The Master Czułek Gaming piętnaście osiemnaście, a ja jestem, jak wiadomo, Karolek Dezyniak. Dzisiaj robimy Zgnieć Jajko Challenge. Uuu, tysiąc łapek w górę i zgnieciemy jajko. Kurde, kurde.
Ale przynajmniej pies się uspokoił, wiesz?
Przepraszam, Karolek i Nitrozyniak i Naruciak i Master Czułek i każdy inny.
Ale w ogóle te jakby gry w internecie, które polecają, że zrób sobie sam w domu, to one generalnie mają taki problem, dużo brudzą albo dużo rzeczy marnują, albo cokolwiek innego, a rozrywka trwa jedno mrugnięcie oka.
Sekundę. Tak, natomiast konsekwencje mogą trwać całe życie. Rzucanie kartami do arbuza.
To jest jakaś dystopia, wiesz, Kamilek?
<laughs> Ale wiesz co?
<laughs> Jeżeli świat ma tak wyglądać, to ja...
<laughs> Ale posłuchaj, bo to jest tak, trochę, no arbuza zjesz, tak? Karty, no do wyrzucenia.
No do wyrzucenia, tak.
Będą mokre całe. Natomiast ja robiłem to kiedyś z kolegami. Rzucaliśmy kartami do obiektu, tak, żeby się, wiesz, wbiły w niego. Robiliśmy to, ale my...
Ty nie mówiłeś mi, że ty masz problem.
Ale słuchaj, my to rzucaliśmy do plakatu, tak? Ale do arbuza? Ja rozumiem, że mało jest takich substancji.
Ale w arbuza się fajnie wbija, a w plakat to nie fajnie się wbija.
Plakat trzeba było trochę skilla mieć, no. Wiesz, to jest wersja dla idiotów absolutnie.
Więc ja uważam, że to jest straszne gówno, bo mama mnie czasami tak wozi właśnie na ręczniku po podłodze, to ja nie lubię tego, więc uważam, że to na pewno głupia zabawa jest.
Plus ja nie rozumiem, dlaczego ludzie udają mnie, kiedy saneczkuję.
Możesz spojrzeć na to i pomyśleć...
Wiesz, że ja też to mam?
Też to masz?
Też to mam dla ciebie.
Ale ja ci powiem więcej.
Z pięć sposobów na! No przecież to mam właśnie z pięć sposobów na!
No właśnie! No właśnie, chciałem powiedzieć, oni to ukradli od naszych ulubionych tutaj content makerów.
Ale ja właśnie mam ten filmik z pięć sposobów na do pokazania tobie.
<laughs> No to już nie można niestety.
Na początku z dwunastu plastikowych butelek tworzę dwa tory do współzawodnictwa. Następnie do rajstop lub pończoch wkładam po piłce tenisowej i zakładam każdemu z zawodników na głowę. Cała zabawa polega na tym, aby w jak najkrótszym czasie przejść tor, strącając za pomocą dzyndzla wszystkie butelki.
Ej, widziałaś kiedyś jakiś film o zombie? Bo to jest taki cosplay, że idziesz i jest tak... Eee.
Dobra, ja muszę zobaczyć jedną rzecz. Ten film dwudziestego siódmego maja dwa tysiące piętnastego. Ten film dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego. I jest to ewidentne, że ukradli, że na pewno każdy ten kanał ma zasubskrybowany pięć sposobów na, bo oni wiedzą, że stamtąd są najlepsze pomysły.
Jak wiadomo... Na pewno.
I teraz oni po prostu sukcesywnie będą kraść, bo oni myślą, że jak minęło sześć lat, to że nikt się nie dowie. Ale ja dzisiaj słuchałam Justyny Mazur, jak ona opowiadała o sprawie kryminalnej, która się rozwiązała po dwudziestu jeden latach.
Archie, nie zostawiaj tego tak. Archie, jesteśmy z tobą. My będziemy świadkami w tej sprawie.
Murem za Archim.
Murem za Archie.
To to wygląda jak jakaś taka gra z wesela.
Dokładnie, i to wygląda jak coś, co właśnie jest ten śmieszny wodzirej, że tak, no to teraz wszystkie panie zapraszamy do zabawy, no bo...
Mhm. To tak, coraz większy trend do tego, żeby jakby tych gier nie było, bo wszystkich to żenuje.
No, wiesz, kogo to nie żenuje?
Tych starych ludzi.
Wszystkich, wszystkich twoich pijanych, starszych krewnych, bo oni są like <laughs> natomiast ty jesteś like, mógłbym teraz grać w Divinity Original Sin. Mhm. Rozumiem, że to był taki trening tego, nie, bardziej tego, jak, nie wiem, trzymać mocz, kiedy chcecie się siku, tak?
Przed Squid Game.
Tak. Dokładnie tak, jak myślisz. Jest to konkurs na marnowanie chusteczek higienicznych.
Jakie to jest durne.
Po pierwsze, masz syf. Po drugie, marnujesz te chusteczki.
A może oni to wszystko zbiorą w taki, wiesz, worek i po koło kibla postawią, żeby się ludzie podcierali. Nie wiem, jakiś recykling tutaj powinien zajść.
Nie mam pojęcia. Chciałem zobaczyć właśnie, wiesz, takie what happened next? Masz te swoje pięć lat, mama zostawia cię z YouTube'em i włączasz to i jesteś like, super zabawa, mam ośmioro rodzeństwa, chodźcie wszyscy bierzemy po paczce.
O Jezu. Mhm.
Twoja mama wraca do domu. Ja nie rozumiem, na co to jest przyklejane? Na ślinę? To
Nie mam pojęcia, ale oni często robią takie coś w tych filmikach, że jakby ty nie wiesz do końca, jak to działa. Że to jest coś takiego, że jakby kreskówka była prawdziwym życiem.
jest takie wybitnie jednorazowe, no posmarujesz to klejem, no to jakoś odejdzie, ale wiesz, ile można?
Mhm. Nie, durne to jest jak nieszczęście.
No.
To jest moja mina, kiedy to widzę.
Zakładając, że nie mam plastikowych kubeczków w domu, to oznacza, że skazuję się na wieczną nudę, tak?
Tak.
I teraz w zależności od tego, które wybierzesz, to trafiasz albo do e, tych, co... Tak, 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 tak.
Strażników albo do... Tak, mhm, tak, tak, tak. Squid Game, call me.
Trzeba coś powiedzieć o Squid Game, bo jeszcze nie wydoiliśmy za bardzo tego kontentu.
Tak. Y, tagi Squid Game tajemnice.
No i już teraz mogę dać.
W miniaturce daj logo. Jeszcze Squid Game. <laughs> Zrób to. I zabawy na podstawie Squid Game.
O, albo wiesz co, na miniaturkę dam tą typiarę ze Squid Game, co wszyscy się nie ujarają i na przykład, na przykład, nie wiem, ona, że jest tam cute przez piętnaście minut. Wszyscy w to klikną i smort!
A no. Smurt. Okej, ile trwała ta zabawa? Poczekaj. sześć sekund.
Jakby ktoś na przykład y, miał złoty pięćdziesiąt, ale tak ogromnie chciał zagrać w bilard. Ale tak ogromnie, że on czuje, że on umrze, jak nie zagra w bilard.
Ale taki bilard turbo quick, taki wiesz, sześć sekund i po sprawie.
Mhm. Tak, to, to wtedy dla niego to jest useful. To jest taka rzecz, która nie umiem za bardzo jej skomentować, bo ani nie umiem sobie z tego jakoś pośmieszkować, ani nie umiem tego jakoś zjechać. To jest po prostu strasznie słaba zabawka, koniec kropka.
To prawda. Taka, która zainteresuje jakieś małe dziecko na pięć sekund, a potem zapomni na zawsze.
W sumie trochę jak ze starymi. Najpierw rodzi im się dziecko i są zainteresowani, a potem wychodzą po mleko.
To jest taka, wiesz, z serii biurowe gry. Załatw pracownikom y, zabawę w swojej korporacji w pięć minut.
To jest taki twister, ale again masz dwa złote. Jakby zauważ, że wszystkie te pomysły czerpią z czegoś, no nie?
Mhm.
Tylko są wykonane w taki... Bo ja nie chcę mówić, że jeżeli jakaś rzecz jest zrobiona na budżecie, to ona musi być zła. Ta rzecz jest zrobiona na budżecie i jest zła.
Mhm.
Ale to nie jest zasada.
Nie. Natomiast widać, że to jest gra przeznaczona do ofisu, ponieważ są tu wydrukowane rzeczy, tak? Dużo trzeba wydrukować, dużo tuszy na to idzie. I kto by to robił swoją drukarką? Nie, każdy to zrobi w pracy. Każdy to zrobi w pracy, bo za darmo.
Bo za darmo jest.
Jeśli masz akurat swoją korporację, to proszę bardzo, free idea. Dla twojego pracownika zabawa na długie sekundy.
Dziękuję bardzo za y, tą wspaniałą podróż ogółem.
Proszę, poświęciłem, poświęciłem dużo czasu robiąc ten research.
Wspaniale było. Prawdopodobnie jakieś pięć minut, prawda?
Tak. <laughs> Wiesz co, ja uważam, że jesteś mi coś winna. Powinnaś ty też mi pokazać takie rzeczy.
Nie ma problemu, kolego.
Także widzimy się już za jakieś dwie minuty na moim kanale, gdzie Juleczka zrobi mi podobną tutaj torturę, tak?
Fajnie będzie wtedy, polecam.
Fajnie będzie wtedy, fajnie będzie wtedy.
Zanim jeszcze się pożegnamy, to przypomnę Wam jeszcze raz o grze Disney Villainous, która jest bardzo fajna i w którą graliśmy przedwczoraj chyba ostatnio. Jest super, ja Wam bardzo polecam z głębi serduszka, bo mówię zupełnie szczerze, jest naprawdę fajna. No i dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, dziękuję Ci bardzo serdecznie za stworzenie mojego odcinka, dziękuję Pianka za gryzienie kabli, dziękuję Mateusz za zmontowanie tego filmu i dziękuję Wam wszystkim, elo.
No bardzo proszę. <laughs> Dziękuję, mamo.